Wow. Cześć, witajcie w kolejnym let's playu z gry Portal. Z tej strony MWizzArt i zapraszam was do oglądania. Zaczynamy jak wcześniej skończyliśmy, czyli od trzynastego pokoju testowego. Yy, powiem szczerze, że troszkę za szybko przechodziłem te, te pierwsze pokoje. Może to było spowodowane tym, że były po prostu za proste i nie było co tutaj opowiadać, tłumaczyć. Może było spowodowane to czymś innym, ale postaram się teraz troszkę wolniej to wszystko robić. Yy, ogólnie chciałbym omówić zasady działania portali. No to wiadomo, że tutaj to jest bardzo fajnie, ciekawy sposób zrobione to, że yy, te portale są przezroczyste, to tworzy taką bardzo fajną perspektywę. O, właśnie wtedy widzimy, jak wchodzimy do tego właśnie pomarańczowego portala, a wychodzimy z niebieskiego. O, właśnie widzimy, jak wychodzimy stąd i jesteśmy na górze. Proste, bardzo proste. Yy, nie ma w tym żadnych w sumie trudności. Oczywiście, jeśli dojdzie do tego mm, więcej strzelania tych, tymi portalami, większa, większy dynamizm, to zaczyna się trudność. Yy, niby kostka tutaj jest potrzebna do przechodzenia, ale ja tak sobie myślę, że moglibyśmy po prostu strzelić tutaj portal, to jest to taki fajny sposób, a kosteczka może nam się przydać. Hop, siup, dobra. Okej. No to na początku może pobawimy się. Yy, musimy przesłać kulkę. Skąd wiem, że tutaj strzelić? Ponieważ widać takie pomarańczowe światełko wydobywające się z tego właśnie czegoś. Jakbym wpadł na tą kulę, to bym zginął, dlatego wolę ją, jej unikać. No dobrze. Kolejna fajna, ciekawa rzecz to jest to. Hop. I widzimy, jak kostka powinna przynajmniej wylądować na przycisku. Tutaj mi troszkę nie wyszło. No, ustaw się. Dobra. No i właśnie przez to, że uaktywniłem to, to porusza się nasz, nasz szyb. Ale w sumie, tak, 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 tak prawdę mówiąc, to kostka nam nie jest potrzebna. Jakbyśmy otworzyli teraz drugi przycisk, to wystarczy tam strzelić portal i już jesteśmy. Jednakże, jednak dostanę się tam dla was, powiedzmy. Tutaj ktoś mi powiedział, że trzeba zbierać radyjka, które mają niby inną transmisję niż pozostałe. Zobaczymy.
Możliwe, że to chyba nie jest to. Chodź, radyjko. No, ze mną. Mam nadzieję, że teraz się uda. Pięknie wyszło. Dobrze, no to strzelimy sobie tutaj, strzelimy tutaj, radyjeczko też już nam spada. No i okej, to jest koniec trzynastego. Jeszcze tylko radyjko, yy, czy te kamerki zniszczę troszkę.
Vital testing apparatus destroyed.
O, postęp po osiągnięciu. Jedna trzecia yy, tych kamerek.
As part of a previously mentioned required test protocol, we can no longer lie to you. When the testing is over, you will be missed.
Okłamywać. Aha. A już myślałem, że tu jest jakiś spisek. Chodzi mi o, o to, co GLaDOS powiedziała. Jakby co. Yy, ciekawe, jak długo wyjdzie. Teraz nie liczę czasu, zapomniałem włączyć timera, ale nieważne. Mamy czternasty pokój testowy. Co tutaj nas czeka? Mm, latanie portalami. Mm, kostki mogą nas zabić, yy, kule mogą nas zabić, możemy się utopić i... I nie wiem, co to w sumie jest. Um, nie mam pojęcia. Kurczę, zapomniałem, co to było.
All subjects intending to handle high-energy gamma leaking portal technology must be informed that they may be informed of applicable regulatory compliance issues.
O, troszkę mi tutaj spowolniło.
No further compliance information is required or will be provided, and you are an excellent test subject.
Dobrze, więc tak wam pokażę, że w, na te właśnie czarne, w, ty, w tych czarnych ścianach nie możemy postawić portala, ponieważ są one nierówne. Dlatego no po prostu nie możemy, można tylko na odpowiednio dużych, równych pomieszcza-, po-, powierzchniach je umieszczać. No dobrze, jak widać nie da się dostać do tego y, kolejnego pomieszczenia, nie stawiając jednak tej kostki, ponieważ nie da się strzelić portala, dlatego musimy zdobyć tą kostkę y, w jakiś sposób. Sposób jest na to bardzo w sumie prosty. Jeśli strzelimy tutaj niebieski portal i strzelimy tutaj pomarańczowy, wytworzymy oczywiście prędkość, która pozwoli nam przelecieć z odpowiednią prędkością do tej kostki. Hop. Tak to działa. A, i portal się wyłączył właśnie przez to, że tutaj się schody uruchomiły, ale to nic. Dawaj, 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 dawaj. Nie mam całego dnia. No dobrze, no to mamy teraz... Mm, aha, trzeba będzie uaktywnić ten, y, ten panel. Wtedy nam się pewnie... Y, czy ja pamiętam, że wtedy nam się y, ta winda puści. Mhm. Po co się męczyć?
Teraz pomarańczowy trzeba postawić. O, tam w tym pomarańczowe światełko, mam nadzieję, że trafię. Hop. I światełko powinno dolecieć bez żadnych przeszkód. No. Udało się.
Very, very good. A complimentary victory lift has been activated in the main chamber.
Bezpłatna winda zwycięstwa. No fajnie. No dobrze. Jak widać, dla mnie to jest proste. Mam nadzieję, że wy w końcu zrozumieliście trochę działanie portali. Tak, przepraszam was za to, że wcześniej tak wymachiwałem, robiłem wszystko tak na szybko, ale te, te poziomy były po prostu zbyt proste, nie było co tłumaczyć, wolałem poczekać właśnie na te pokoje kolejne.
The Enrichment Center is committed to the well-being of all participants.
Kurczę, coś mi tutaj... Ej, przestań.
Cake and brief counseling will be available at the conclusion of the test.
To jest tu przewidziane jest ciasto i utulenie w żalu.
Thank you for helping us help you help us all.
Aha. Tak. Ajeny. Słońce, dawaj, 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 szybciej działaj. Nie mam pojęcia, co się dzieje czasami. Problemy techniczne. No. Dobra, widzimy się za niedługo. Witam was po raz kolejny. Miałem pro- lekkie problemy techniczne, troszkę mi spowalniał, yy, spowalniało grę. Yy, ale przynajmniej zobaczyłem, ile jeszcze mam czasu, około dziesięć minut. Także włączam sobie stoper. Dobrze, więc teraz widzimy tutaj, mamy taką barierę, przez którą portale nie da się w żaden sposób przestrzelić. Do tego, jeżeli przejdziemy przez nią, to portalem nasze aktualne znikną, ale to w sumie nie jest takie najważniejsze. Jak się tam dostać? Otóż w prosty sposób trzeba znowu wykorzystać, no, pęd. Pęd trzeba wykorzystać. Patrzymy, gdzie wylądowaliśmy. Ale nie trzeba było, idealnie trafiłem. Po prostu co zrobiłem? Wyskoczyłem stąd. Miałem za mały pęd, spadłem na podłogę, ale ponieważ się nie zatrzymałem, to rozpędziłem się jeszcze bardziej, aż w końcu tu przeleciałem. No dobrze. O, kolejna kamera.
Vital testing apparatus destroyed.
Dobrze. Koło, około trzynastu mam tych kamer zniszczonych. Pięknie.
Vital testing apparatus destroyed.
Fajnie. Mhm. Jak widzimy, kiedy przejdziemy przez to, portale się nam wyłączają, więc nie da się tak tej kuli przepuścić ładnie, żeby nam się ładnie przepuściła, więc kiedy już tu przeleci, to szybko strzelamy tutaj, póki się nam nie, nie zniszczy i ustawiamy... O tak. Tylko trzeba, wiadomo, trzeba przejść na początku przez ten... Yy, przez tą ścianę. Ona jakoś się tam nazywała, nieważne w sumie. Okej. Aha, winda nam się już włączyła, pięknie, pięknie.
Tutaj mamy kolejne miejsce. Tym razem tutaj podłoga jest nie, nie, powiedzmy niedziałająca. Tutaj już działa. Co robimy? To trzeba będzie wykazać się, powiedzmy, zręcznością. Powie... Tak jeszcze dla pewności pomarańczowy. Tam jest pomarańczowy na, na górze, więc strzelam niebieski. Co muszę zrobić? Muszę polecieć, a kiedy będę leciał, muszę strzelić po raz kolejny niebieskim portalem. Zobaczycie. I udało mi się. Znowu, żeby wytłumaczyć wszystkim, jak to zrobiłem. Wyskoczyłem tam, więc miałem lekki pęd, dzięki któremu mogłem dolecieć aż tutaj. Jakbym tutaj gdzieś zrobił, to bym nie miał takiego pędu, żeby dolecieć do tej podłogi, na której da się strzelać portale. Tak więc, kiedy już leciałem, strzeliłem po raz kolejny niebieskim portalem, dzięki czemu znowu wyskoczyłem stąd i miałem już odpowiednią prędkość, żeby wylądować tutaj. Trochę zawiłe, ale jest i git. Dobrze, teraz musimy sprawić, żeby ta kula, która ma tutaj takie o, pochyłe ściany, dotarła do tego naszego tutaj, powiedzmy, odbiornika, czy jak to tam nazwać. I jak to zrobimy? Mm, był na to prosty sposób. O, i ona się nam po prostu lekko odbija. Trzeba tylko zabrać jej sprzed nosa portal, dzięki czemu ona zamiast wlecieć z powrotem, odbije się prostopadle, czy nie prostopadle, tylko... Chociaż w sumie prostopadle się ona odbija. dziewięćdziesiąt stopni, dobrze. Tak więc jedziemy dalej. Hop. No i co ja zrobiłem teraz? A, i teraz kiedy wylądowałem tutaj, to już wiem, że jeśli teraz strzelę, to wyląduję w tym samym miejscu. No prawie. Teraz będzie git. No nie. Za nisko chyba miałem. No, teraz jest dobrze. Uuu, grubo. Teraz musimy zrobić tak, tak. O. No gites.
Vital testing apparatus destroyed.
Jak widać, teraz te poziomy są dość dłuższe. Co tutaj trzeba zrobić? Aha, mamy, mamy kulę i ona... Chyba odbiornik jest za tymi dwoma ścianami. Tak więc jeżeli ja tu wcisnę guziola, to nam się wciśnie tylko jeden i zaczyna się włączać timer. Dlatego szybko wciskamy drugiego guziola. Zanim nam się wyłączy.
Ho. Coś tam się tutaj troszkę pomieszało. What the fuck? No dobrze, to było dziwne, to było <laughs> dziwne. To było przedziwne, naprawdę, to było, to, to było dziwne. <laughs> Zobacz na filmie, co mi się stało w ogóle. Pewnie mnie kula trafiła, no bo żadnego innego sposobu nie było. Ona jakoś tak dziwnie zaczęła latać. Dobrze, więc teraz tak, strzelamy tutaj już, żeby mieć blisko. Klikamy. Klikamy. Klikamy prawy, prawy. A, co mnie kurna? Lecisz słońce. Nie. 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 Kurde. No tak, to jest taki fail z mojej strony dla was. Co za gówno. No leć. No pięknie.
Did you know you can donate one or all of your vital organs to the Aperture Science of the Steam Fund for Girls?
Yy, jeśli ktoś może się tutaj zacząć zastanawiać, dlaczego nasza postać chociaż skacze z dużych wysokości, to na niej ginie.
It's true.
Yy, kurczę, dobra, w nosie pokażę wam. I tak więcej chyba pokoi testowych już nie dam rady przejść. Otóż, a zwłaszcza pokażę bardzo śmieszną rzecz, którą lubię robić. Otóż stworzymy paradoks i lecimy. Glum, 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 glum. Hop. Mm. Albo jeśli zrobimy coś takiego, to też jest fajna zabawa. O, nasza postać ma takie właśnie budki, które amortyzują w stu procentach. Jestem kobietą? Hmm. Tak jest, chodzimy kobietą w tej grze. Rzadko to się zdarza. Zdarzało się w, w, w starych grach, żeby chodziło się kobietą. A tutaj mamy do, do czynienia właśnie z panią... Y, jak ona miała? Wypadają mi te imiona z głowy, nie mam pamięci do imion. Także bardzo fajna zabawa z tym jest. A jeśli zrobimy coś takiego, to można przypuszczać, co się stanie. Zaczynamy lawirować, tak sobie. Jeszcze coś ciekawego? No co, wchodzimy tutaj, wchodzimy tutaj. Albo robimy coś takiego. O, hop. Fajne to jest widocznie, fajnie widoczne jest, jak są takie powierzchnie, bliskie ściany są ze sobą. Po prostu równolegle. O, na przykład jakbym tutaj zrobił, ale tam są jakieś takie platformy, to tam... Kiedy indziej pokażę. Ale właśnie pamiętam, że chciałem zagrać w tę grę, byle tylko właśnie strzelić sobie w dół i w górę i polecieć, poszybować takim paradoksalnym wirem, czy tam tunelem, jak to woli.
Wydaje mi się, że docieram już do dwudziestu minut. Jak widzicie, udało mi się w, w ciągu dwudziestu minut przejść tylko trzy pokoje testowe. Yy, myślę, że to tak lepiej, kiedy i opowiadam, i, i gram. Jeszcze za wcześnie, żeby mówić tutaj o, o, o cenie gry, ponieważ pod koniec let's playa będę oceniać grę.
Due to mandatory scheduled maintenance, the appropriate chamber for this testing sequence is currently unavailable. It has been replaced with a live fire course designed for military and the Enrichment Center apologizes for the inconvenience and wishes you the best of luck.
Tak więc w kolejnym odcinku czeka nas ostra amunicja. Enrichment Center przeprasza za niedogodności i życzy powodzenia. No dobrze, jak widzicie, te rakietki spotkamy w kolejnym odcinku i żegnam się z wami do następnego odcinka, który wyjdzie niebawem, ponieważ teraz, yy, teraz postanowiłem troszkę... O, o, w sumie teraz wam pokażę to. O, taki, taki paradoks fajny wyszedł z tego. Postanowiłem teraz tworzyć częściej te odcinki, tak więc możecie się spodziewać ich naprawdę niedługo. Dobrze. Hmm? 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 Nieważne. Dobra. Jeszcze raz. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Z tej strony był MWizzArt i do zobaczenia w kolejnym let's playu z gry Portal. Tom, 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 tom.